Hej, cześć, witajcie, ja jestem Laurius i dzisiaj sobie jesteśmy na HiveMC, na trybie Gravity, czyli takim dropperze. Jeżeli ktoś nie wie, na czym to polega, to polecam sobie zobaczyć poprzednie odcinki, a teraz tak na szybko wytłumaczę. To jest taki klasyczny dropper, czyli musimy po prostu spadać i omijać przeszkody typu szkło, bloki właśnie i trafić do wody. Więc no to jest cała kwintesencja tego trybu. No i to jest już chyba odcinek, z tego co pamiętam, czwarty. Chyba czwarty, a jak nie to trzeci. Na pewno nie piąty. I pewnie spytacie, dlaczego nie ma Skali 12, ponieważ Skali 12 się na mnie obraził, nie wiem why. No bo no. Więc co, jeszcze na szybko przypomnę, żebyście dali lajka, ponieważ ja lubię lajki i to mi wspiera. Suba, no i dzwoneczkę, ponieważ filmy są codziennie o 15. Daily content mam na kanale, więc no. Polecam zostawić, żeby być na bieżąco. A teraz widzę, że no to jakoś szybko się nie zacznie, więc widzimy się już, jak się zacznie grę po cięciu. Okej, gra się zaczęła, ja zapomniałam na jakąś mapę jakąkolwiek zagłosować, ale widzę, że nie będzie aż tak źle. Z tego co widzę, woda jest tam, więc już mogę sobie na ludzi tam wpaść. Dobrze. Dobrze mówię? Mówię dobrze. No. Więc oczywiście pamiętajcie, że jestem najlepszy w tej grze i no. Ja umiem w Gravity, nie to co Skali 12. Bo ja bym tak mówił, bo jestem lepszy i to wie każdy. Dobra. No może nie tutaj, bo to nie zobaczyłem, gdzie mam lecieć. Ale teraz widzę i to jest też prosta mapa. Nie wiem, czemu naprawdę na tym HiveMC są takie proste mapy. Nie tylko, że ja się przechwalam, o jaki to ja jestem świetny, chociaż jestem, to no po prostu łatwe są te mapy dla mnie. HiveMC. Czy po prostu ja umiem w to. I dlatego to jest dla mnie takie łatwe. Już ktoś skończył, to mi się nie podoba. Chciałbym być top 5 na początku. I się postaram być to top 5. I chyba będę nawet top 3. Powinienem być nawet top 3, więc fajnie. No, ja się cieszę. A nie! No, można powiedzieć, że jestem to top 3, ponieważ mam z typem ten sam czas, ale dobra. Top 5 jest. No i co? Widzimy się już na kolejnej arenie, mapie. Napiszcie mi, jak to się nazywa, bo ja nigdy nie wiem. Gra się zaczyna, ja znowu zapomniałam zagłosować na jakąś mapę, ale też nie widzę, że jest jakaś zła. Powinno być git. Okej, woda z tego co widzę jest tam, więc tam będę starał się polecieć. 3, 2, 1. I oczywiście zepsułem już wszystko na początku. Okej, ale woda jest tutaj. Węgiel. Czy tam cokolwiek to było. Dobra. Już to zepsułem, widzę. Już to bardzo zepsułem, dobra. No to już... Eldo.
Ne. Lipa, trochę. Ale okej, może będzie tutaj top 5 chociaż wątpię już. Druga mapa. Deep Sea. Łatwo z tego, co widzę, tylko ja jestem debilem i nie potrafię wymanewrować. A po prostu robię na Optifine, a co się dzieje, że jestem taką kupą dzisiaj? Jakaś czarna magia, dobra, ja dopiero drugiego stage'a kończę, już ludzie pewnie są na piątym. To już tak trochę przypał, okej, trzeci za pierwszym zrobiony, już tak nie chciałem zaprosić i mówić tego wcześniej. Portal jest tam. A już ludzie za chwilę skończą i to mi się nie podoba. Okej. Kolejna mapa i ona, z tego co pamiętam, jest łatwa. Dokładnie. Naprawdę wpadłem w pajęczynę. No. Nie, nie, nie. Okej. Czwarta mapa zrobiona za pierwszym. I teraz piąta mapa. Jeżeli będę pierwszy, to nie wiem, co zrobię. Nie będę pierwszy, a może będę top 3. Chciałbym być top 3. Będę? Jestem trzeci, dobra. Więc ta druga runda zakończona dla mnie sukcesem. Widzimy się już w następnej. Gra się zaczyna i ludzie zagłosowali na dla mnie taką średnią mapę, chociaż nie jest ona aż taka zła. No, pierwszy level to jest ten, którego nienawidzę, to jest dla mnie najgorsza mapa, czyli ta z pająkami, ponieważ to jest dużo pajęczyn i można łatwo w nie wpaść. Ale okej. To widzę, że no i zaprosiłam. W sumie no, powinno być to teraz za pierwszym, ale no, się skułem, jeżeli chodzi o prędkość. No ale dobra, nie jest tak źle. Ukończę to jako trzeci. Super, dobra. Następna mapa łatwa dosyć, ponieważ została zrobiona przeze mnie za prawie pierwszym, gdyby nie to przeklęte szkło, którego nienawidzę, bo nic wtedy nie widać. Ta mapa była ostatnio właśnie, więc też fajne. Film ma 5 minut. Dużo jak na dopiero dwie gry. Przynajmniej mi się tak wydaje. Okej. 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 Okej, dobra. To rozumiem. HiveMC, jak się bawimy. Okej, dobra. Bawimy się tak. Gdzie mam lecieć? O nie, o nie, nie, już mi się to nie podoba. Dobra, drama z HiveMC część druga normalnie będzie na kanale. Nie? Tu się nie da wlecieć! Halo? HiveMC? Proszę. O, dziękuję. W końcu. Za 58 razem. O Jezu. Ta mapa też jest dla mnie, no nie fajna, nie lubię jej. Głupia jest. A tutaj Deep Sea, którą powinienem zrobić za pierwszym, gdyby nie cholerne szkło, którego nienawidzę. Okej, piąta mapa to jest jakaś też ze szkłem, ale Wleciałem do wody. Wypraszam sobie, byłem w wodzie i mnie zabiło. No. No to już będzie na pewno drama. Jestem drugi, dobra, jak na tyle faili to nie jest najgorzej. HiveMC szykuje się na dramę. Ogółem bana dostaniecie. No i co? Widzimy się już na kolejnej mapie. Arenie. Czy tam cokolwiek to jest. Gra się zaczyna i wygrała moja mapa, na którą ja głosowałem, więc jestem z siebie dumny. To jest w ogóle jakiś poziom Narnia. Będziemy wchodzili do szafy, super, dobra. Gra się zaczyna i tu się mogę już skupić na samym początku, ponieważ no dokładnie. Nie lubię takich map. Wiem, że to jest łatwe, ale no ciężko się tutaj... Jak już raz zginąłeś, to później się jest ciężko, przynajmniej ja tak mam. Dobra, druga mapa, Narnia. Czy to jest takie gdzieś jakiekolwiek nawiązanie do Narni? No jest, bo jest szafa. Ten lodowy świat, nie wiem, lodowy świat, jakąś nazwa, no Narnia. Jestem głupi jednak, dobra. Kolejna mapa. To jest łatwa. Okej, więc zrobię też za pierwszym przeze mnie. A kolejna mapa, która jest niby ciężka, to jest zrobiona za pierwszym przeze mnie. Gdzie tu jest portal? Tam jest portal. Hop, siup. I ostatnia mapa zrobiona za pierwszym przeze mnie. No, jeżeli to można uznać za pierwszym, jeżeli teraz to zrobię, to tak. A jeżeli nie, to nie. Ale okej. I jestem drugi, znowu, po raz kolejny. Więc jestem z siebie jak najbardziej dumny. Widzimy się już na kolejnej arenie. Gra się zaczęła i chyba... Nie, nie wygrała moja mapa, wygrała jakaś inna. A nie, to jest to moje, dobra. To fajnie. Mam nadzieję, że pójdzie... O nie. Mam nadzieję, że pójdzie mi tak samo dobrze jak ostatnio. No i to razem poszło, jeżeli chodzi o tą mapę. Więc jestem z siebie zadowolony i dumny. Okej, kto sobie za pierwszym? Nie. W sensie, jak przejdę, to jako pierwszy, ale jako trzeci niestety. Dobra, kolejna mapa. Wpadłem na jeden klocek. W sumie za... Okej, mam clickbaita. Jeden klocek od zwycięstwa. Jeden... Albo nie. Jeden klocek... No Boże, ej, to jest ciężkie. No, dziękuję. Ale się czuję no autentycznie skamowany. Bo tu... Jeden blok, no. Już tam kończę czwarte pewnie z tej grze. I dopiero na trzecim jestem, który jest łatwiejszy niż tamten. No. Albo nie. Dobra, mam depresję autentyczne, no.
Hypixel, masz pozew. O nie, no. Dobra, hop. Teraz było siup i tutaj. Dokładnie. To mapę już pamiętam. I tu jest portal i ostatnia Nightmare. Zrobiona za pierwszym. Albo i nie. Potem była druga woda, o której nie pamiętałem. Ktoś jest znowu skamowany. Przez Hive MC. Wleciałem do wody, to było widać. No ale to scam jest jakiś totalny, nie? No, dziękuję. Może będę top 5. Czy to rzeczywiście jest możliwe, żebym był w każdej grze top 5? Jest to możliwe. Jest idealnie 10 minut, więc myślę, że to będzie idealny moment, żeby sobie zakończyć odcinek tym optymistycznym akcentem. Więc jeżeli wam się podobało, to dajcie lajka, jeżeli nie, to dajcie dislike'a, zależnie od waszej opinii. Możecie dać też suba, no i zaznaczyć dzwoneczek, ponieważ filmy są codziennie o 15 i musicie być na bieżąco. Pamiętajcie, dajcie suba, bo 50% z was mnie nie subuje, czyli co druga osoba. Więc to tyle. To bardzo źle. No i co? To byłoby na tyle. Do widzenia, cześć. Pa, pa.